Ania, cieszysz się z dzisiejszej nagrody?
E, no, Jest to dla mnie na pewno jakieś wyróżnienie i to nie byle jakie. Jest, e, jest to ważna dla mnie nagroda, także mam nadzieję, że jest to nasz początek.
E, powiedz Magda, jesteś menadżerką właśnie Ani. Co sądzisz właśnie o uzyskanym dzisiejszym wyróżnieniu, właśnie o nagrodzie od magazynu e, Love Business Quality?
E, Uważam, że Ania zasłużyła sobie na tą nagrodę, także bardzo się cieszę, że została nominowana i że wyróżniona w taki sposób. E, Także m, uświetni e, tym wie- w tym wieczorze e, swoją osobą tak e, miły wieczór.
Dziewczyny, kto zadbał dzisiaj o waszą stylizację?
E, Ja mam kombinezon Lamani, a Madzia miała kreację, która jest e, szyta na zamówienie u naszej takiej e, dobrej krawcowej.
E, No nie ukrywam to, że jesteś w Lamani, to już wiedziałam je- jeszcze parę minut temu, ponieważ e, jak to się mówi, źródła e, informują telewizję A T V właśnie o tym, iż e, Lamania sama ciebie dzisiaj ubrała. A powiedz, jakie masz plany zawodowe na najbliższy okres oraz plany na wakacje?
Przede wszystkim wakacji nie mamy, mamy dużo pracy. E, Jesteśmy zwarte i gotowe e, na, na e, przybycie naszych nowych klientów. No i przede wszystkim od poniedziałku do niedzieli staramy się pracować jak najwięcej, wykonujemy makijaże permanentne, także zaczynamy naszą drogę, e, naszą karierę i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Nie mogę nie zapytać u menadżerki, jak to się stało, iż nawiązała pani współpracę w imieniu swojej podopiecznej, e, pani Ani, e, z magazynem e, Love Business Quality?
E, Jak nawiązałam współpracę? E, No, w zasadzie sprawił to przypadek, tak, bo e, no, nie ukrywam, że e, pani Ilonka e, zaprosiła nas jakby do tej współpracy, e, więc e, było to troszeczkę zaskoczenie, bardzo szybka, że tak powiem kolokwialnie, akcja, e, bo nie, niedawno otworzyłyśmy w zasadzie e, gabinet, Ania już ma doświadczenie zawodowe bardzo długie, natomiast e, w związku z tym, że e, no jest na rynku dość długi czas e, i tak prężnie się rozwija, Ilonka gdzieś tam ją chyba wyłapała i, i sama zaproponowała tak e, nam tą współpracę.
Albo jak was nominowano?
Ja się cieszę przede wszystkim współpracy i z Iloną, i z Magdą, która jest fantastycznym człowiekiem, moją prawą ręką, menadżerem, także cieszymy się, że możemy tutaj dzisiaj być.
I na samo zakończenie muszę zapytać, jakie makijaże lub makijaże permanentne w tym sezonie dominują?
Przede wszystkim podkreślamy, nie przerysowujemy. Ja staram się kłaść nacisk na naturalność, także sprawiam, żeby każda z nas czuła się wyjątkowa. Wykonuję najczęściej makijaże permanentne brwi. W naszym salonie również mamy inne linergistki, szkoleniowców, którzy zajmują się makijażami permanentnymi ust, kresek. Robimy też szkolenia, także mamy całą gamę makijaży, którą możemy u nas wykonać.